Tym razem opowiem Państwu o naparstkowaniu, które jest najpowszechniejszym tak naprawdę objawem zajęcia paznokci w przypadku łuszczycy i dotyka mniej więcej 3/4 pacjentów z łuszczycą i zmianami właśnie w obrębie paznokci. Objaw naparstka jest to powierzchniowe zagłębienie w płytce paznokciowej, które powiązane jest z samym zapaleniem macierzy. Naparstkowanie jest związane z aktywnością łuszczycy i tutaj długość zagłębienia sugeruje tak naprawdę czas trwania choroby, a długość zdrowego paznokcia pomiędzy tymi zagłębieniami czas wolny od łuszczycy. Naparstkowanie może również występować w innych chorobach, nie tylko w łuszczycy, ale też w wyprysku, w łysieniu plackowatym, czy też w liszaju płaskim. I tutaj trzeba zauważyć, że zagłębienia są zazwyczaj głębsze, jeżeli występują właśnie w przypadku łuszczycy. Żeby złagodzić objaw naparstkowania, można zadbać o odpowiednie nawilżenie i regenerację paznokcia i stosowanie serum kolagenowego Collagen Power firmy PHARM FOOT to pomysł, który dobrze sprawdza się właśnie w takiej codziennej pielęgnacji i profilaktyce aparatu paznokcia, nie tylko z łuszczycą, ale też u osób zdrowych.